Bullseye.
Dudek, a to jest kolejny odcinek z Sunny Island i <laughs> dalej nie pamiętam który. Coś jest ze mną nie tak. Ale czy mamy jakieś potworki na dachu? Nie mamy potworków na dachu. Nasza farma trzciny jeszcze się nie rozrosła, bo jeszcze nie wchodzę na ten... Tylko, że na przykład kogoś ściąć drzewo jakieś, czy coś. Czy tam coś pozbierać, ale tak ogólnie to mam wyłączony ten świat, dlatego tak będzie utrudnione rośnięcie tego. No a teraz zobaczymy, co dziś będziemy robić. No i dobra, coś by zapasowało za chwilę zjeść. Dobra, więc pędzimy! I nie rozumiem, dlaczego mam takie jakieś kreseczki. Tak myślałem. Jesteśmy z powrotem. Czekajcie. Próba raz, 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 raz. Dobra, musi być tak. No, muszę sobie kupić nowy mikrofon. Okej. No. I fajnie. Co my tam dzisiaj w planie będziemy mieli? Wiecie co, ja bym zrobił na chwileczkę cięcie. I muszę coś sprawdzić, a więc sekundkę, cześć. Okej, już jesteśmy. Miałem drobny problem z dźwiękiem, jak zwykle. O, masakra. Oj, widzicie, jak to działa, bo woda nie zamarza. Śmiga wszystko. Tego tu nie musi być. Ale ciekawie wygląda. Okej, dzisiaj czym się zajmiemy? Mieliśmy patrzeć. Hop. 10 nie możemy, nie możemy. Może zbudujemy farmę zboża, ale czy my mamy zboże? Okej. Okej. Nie mamy zboża. Jak mam zrobić farmę zboża bez zboża? To możemy zrobić farmę marchewek lub też dyń, lub też melonów. Myślę, że zajmiemy się dzisiaj marchewkami, bo są ciekawe i są marchewczaste. 15 dirtu, wiadereczko, to, kilofik, pochodnie i rura.
Wiecie co? A jakby... Nie no, bo to musi być, ale jakby... Żeby nie marnować pochodni, wziąć tu. O, i tu by marchewki od razu pojechać. A mamy jeszcze płotki? Nie pamiętam, czy... Nie pamiętam. Słuchaj język. Nie pamiętam, czy mamy płotki, czy nie mamy już płotków. Bo trzeba zrobić płoteczki. O, super, <laughs> 12, mało trochę. I trzeba będzie przenieść kaktusy. No. Kategorycznie. Bo kaktusy, no właśnie. Się tu zniszczą. Dobra, później to dziurska się załata. I mam dylemat, czy być tak jak tam dwa rzędy tych. Czy jeden wystarczy rządek. Co jeszcze muszę sobie iść po kobla. Kobela. O, mamy 6. Wiecie co? Ten <laughs> skyblock to chyba w ogóle nie tego skyblocka zadania są, ale nie wiem, może ktoś się pomylił. Pisząc to, no bo ja to wybrałem z oryginalnej strony tego skyblocka. No. Pamiętam, tylko w paru był taki przypadek, że był jakiś problem z tym. Musimy po dirtola iść. I te budynki, te takie, te co teraz robimy właśnie zadania, to są takie już, wiecie, końcowe, takie mało budowania, więcej takich lightowych odcinków będzie. No. Dobra, zrobimy jednak dwa rzędy marchewek. Czyli tak. Ups. To musi być tak. Być tak. I jest fajnie. Dobra, zaczniemy to sobie wypełniać wodą. Okej. Okej, okej. Więc to znowu będzie gówno ciche. Ten odcinek będzie znowu cichy strasznie. Ale no cóż, nic nie poradzę. Taki mikrofon i taki też cały ja. Małomówny, <laughs> jak się czymś zajmę. Dobra, już posadzę tą jedną marchewkę. A, ale by było, o lol. Ale byśmy to sfafrali teraz.
Oho, mamy gdzieś tu ciupagę. Ciupagi nie mamy, więc musimy wziąć tą ciupagę i ściąć to drzewo. Drzewora musimy ściąć. Albo byśmy od razu dzisiaj trzy farmy zrobili na jednym tym polu, bo tego dużo w sumie nie ma. Co wy na to? Tak, szybko skończymy serię i coś nowego zaczniemy. Okej. To teraz to trzeba przerobić. No. To trzeba przerobić na patyki. Tak, na patyki. Ops, ops. O, machniemy sobie kamienną, bo tu tego trochę będzie. Płotków będzie mało, w sumie tylko znowu 12. Chyba 12. I zrobimy dzisiaj już wszystko i myślę jeszcze z dwa odcinki plus końcowy. Urosło nam w końcu. I od razu lepiej. Tam trzeba będzie pociągnąć koblem. Ale nie teraz. Zawsze jak ścinam trzcinę, to mi się taki jeden odcinek przypomina. Takiego jednego youtubera, ale nie będę mówił niku. O, i patrzcie. To będzie tak. Czyli będzie raz, dwa, trzy. Dobra. I dotąd będą marchewki. Rozumiecie? To zrobiłem epicko. Tu będą marchewki. Później z tej strony będą dyniochy. Czekajcie, to jest nawet troszkę źle, bo to musi być tyle. To nie, to może tu być, bo to po prostu się później przesadzi tam. Nie! Nie gadaj, to nie... Dlaczego to nie wypadło? Hej, co jest? Jakiś lag? Nie! Nie. Nie. Nie, musimy to skończyć przecież. A nie chcę robić cięcia. Czy co? Wybaczcie, ale... Pamiętam zawsze jak się niszczyło ręką, to to nasionko wypadało. Fuck.
Ja nie mogę. Dobra, wybaczcie mi. Jak to się nazywa? P. A. No i co, nie ma? A, czy to jest ta latarnia Jacka? No, zrobimy tak, że weźmiemy sobie dynię. Weźmiemy tu dynię, tu. Nie! Nie! Sio! Mi. Ty. Gdzie mi tu? Ja pierdzielę. Ej. On mnie nie widzi chyba. Jeszcze gdzieś tu biega? Dobra. Mamy tą... <laughs> Nie! Czemu oni do mnie idą? Masz ty. To powinno mieć, kurde, knockback plus 5 pierdzielionów. Dobra. No. Szybko, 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 szybko. Nie! Ale pojawi mi się w łóżku. To jest ten plus. Taki creeper w domu, o Boże, to by była już porażka. Taki creeper w domu przy łóżku. Ej, właśnie, nie ma nikogo. Taki był, za przeproszeniem, bordel. Ale mam nadzieję, że odłoży... Ja nie mogę. Dobra, już spadniemy. Będę musiał jakiejś licznych śmierci wgrać do jakiejś serii, bo przebiję chyba cały YouTube. YouTube. Ale wybaczcie mi za to użycie, za użycie tego otóż do tego. Wybaczcie mi, ponieważ inaczej nie mielibyśmy wszystkich zadań. I tak nie będziemy mieli wszystkich zadań w sumie, bo to części się w ogóle nie da zrobić, bo nie mamy do tego itemów, czyli to w sumie jakby wina autora, dobrze myślę? Czekaj, to wchodzi w to, czyli to powinno być jeszcze jeden dłuższe. Dobra, gorące kaktusy mamy. O. O, i tak to powinno być, jeżeli dobrze rozumiem. To? O, to tak powinno chyba wyglądać.
Okej. Czyli mamy tak, 3, raz, 2, 3, 2, 3, dobra. Nie możemy dawać. Tu machniemy to, tu machniemy to. A tu są marcheweczki. Teraz damy tylko jeszcze. Zaoramy z drugiej strony. Okej, zaorane. O, właśnie, tak powinno być. <laughs> Ale to jest paskudne. Chociaż nawet nie. Raz. Tu. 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 Już się lód zaczyna robić. Super. Tu. I tu. Nie! Nie, nie, nie. Nie. Teraz mi... Coś jest nie tak. Bo dlaczego mi to niby... Dlaczego mi to niby się zniszczyło? Powiedzcie. Dobra, sorry. Że to tak zrobiłem. Ej, teraz pytanie, czy... O, jak to zniszczę, no to mi już wypadnie. No nie rozumiem tego. Czy to, że to jest za małe, żeby to wyciągnąć, czy co? Okej, to jest. I bierzemy teraz nasze latarnie. Okej. I jedziemy. Hops, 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 hops. Jedynie co to się różni od tego tym, że tu zrobiliśmy na trzy takie śmieszne coś. A tutaj tego nie zrobiliśmy. Nawet byśmy chyba... O, mamy płotkę jeszcze możemy zrobić na dwa. Tak. I tak. Z reszty płotków. Chociaż trochę niebezpieczne to będzie. Z powodu potworów, że nie będę mógł ich tędy zepchać, ale ja też nie spadnę. Z tej strony sobie tymi opojedziemy, żeby też nie miał żadnych problemów z potworkami, a że nie będziemy w sumie tego potrzebować, chociaż, czekajcie, sprawdzę. Tu. Jakbyśmy teraz tak nie trafili, o Boże. Dobra. Uznajemy. Uznajemy.
Co tu jeszcze jest? Duży grzyb, cegły, małe jeziorko, chleb. No to nie wiem, co tu będzie. Pewnie coś w stylu ciastek dyniowych, jak się uda. A jak nie, to po prostu, no. Książki. Dynie ze świeczką. Zupa grzybowa. I zielony barwnik też już możemy ściągnąć. Tylko czy na pewno 10 go będzie? I to jest pytanie na ten wieczór. Hops, hops, hops. Stuk. Czy będzie 10 tego barwnika? O, nawet 11, ok. Hops, hops. To tu wszystko idzie. Idealnie 15 minuta. Będziemy to kończyć. Cześć, pa i czołem!